W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić zadanie dwudzieste trzecie z matury dwa tysiące dwudziestego. Będzie to zadanie związane z pojęciem mediany. Zrobimy też kilka podobnych przykładów. Zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania filmu, a także odwiedzenia mnie na Facebooku i Instagramie. Link znajdziesz w opisie filmu. Zaczynamy! Zadanie dwudzieste trzecie. Cztery liczby dwa, trzy, a osiem tworzące zestaw danych są uporządkowane rosnąco. Mediana tego zestawu czterech danych jest równa medianie zestawu pięciu danych. Zatem i mamy znaleźć liczbę a. Co to jest mediana? Najprostszą definicją mediany jest środkowa wartość. Mediana to jest taka liczba, która jest idealnie na środku w zestawie liczb. Czyli jeśli byśmy chcieli wyznaczyć medianę zestawu tych pięciu liczb, to na początku powinniśmy sobie te liczby uporządkować albo od najmniejszej do największej, albo od największej do najmniejszej, a potem wybrać środkową liczbę. Zatem uporządkujmy. Teraz nasz zestaw jest uporządkowany. Środkowa wartość to pięć i to jest nasza mediana tego zestawu liczb. Wiemy też, że mediana tego zestawu liczb także musi być równa pięć. Wiemy też, że ten zestaw liczb jest uporządkowany, to znaczy, że te liczby są ułożone od najmniejszej do największej. I zobacz teraz, nie ma tutaj wartości środkowej. Jeśli jest taka sytuacja, że nie ma dokładnie jednej liczby na środku w zestawie liczb, to wtedy powinniśmy sobie zrobić średnią arytmetyczną z tych dwóch liczb. Ale nie będziemy jej robić, bo nie znamy przecież tego a. I teraz moim zdaniem najlepiej sobie podstawiać odpowiedzi pod ten zestaw liczb i sprawdzać, jaka będzie mediana danego zestawu danych. Zobaczmy sobie w podpunkcie A. A jest równe siedem, czyli mielibyśmy dwa przecinek trzy przecinek siedem przecinek osiem. Jaka jest mediana tego zestawu liczb? Bierzemy sobie dwie środkowe liczby, trzy i siedem, i robimy sobie ich średnią arytmetyczną. trzy plus siedem przez dwa to się równa dziesięć przez dwa i to się równa pięć, czyli mediana naszego zestawu danych to jest pięć. I taka właśnie mediana miała być, prawda? Bo miała być taka sama jak mediana tamtego poprzedniego zestawu liczb, czyli naszą odpowiedzią będzie odpowiedź A. Tutaj najważniejsze, co trzeba wiedzieć, to to, że liczby muszą być uporządkowane od najmniejszej do największej albo od największej do najmniejszej i wybieramy albo środkową liczbę, albo z dwóch środkowych liczb liczymy sobie średnią arytmetyczną i możemy używać sobie odpowiedzi, które mamy w takim zadaniu zamkniętym. Zobaczmy sobie kolejny przykład. Mamy następujące zadanie. Mediana zestawu pięciu liczb uporządkowanych malejąco, czyli wiemy, że już liczby są uporządkowane, i ta mediana ma być równa medianie zestawu. I mamy podany znowu zestaw liczb.
I mamy obliczyć teraz k. Najpierw zrobimy sobie medianę tego zestawu, który dokładnie jest znany. Widzimy, ten zestaw już jest uporządkowany, nie trzeba go uporządkowywać. Mamy od najmniejszej do największej liczbę. Bierzemy sobie dwie środkowe liczby, liczymy z nich średnią arytmetyczną i będzie to dwanaście przez dwa to się równa sześć. I to sześć to jest nasza mediana tego zestawu liczb. Zatem zapiszemy sobie nasz drugi zestaw liczb z naszą niewiadomą k. Wiemy już, że ten zestaw jest uporządkowany i wiemy, że mediana to jest środkowa liczba, a tutaj taka środkowa liczba to jest akurat k. I skoro ta mediana musi być równa medianie tego poprzedniego zestawu liczb, to to k musi być równe dokładnie sześć. I taka będzie odpowiedź, k równa się sześć. Zobaczmy sobie jeszcze inne zadanie. Mediana zestawu liczb dziesięć, dwa, dwanaście a. Zauważ, że ten zestaw nie jest w ogóle uporządkowany. Mm. Jest równa medianie zestawu liczb trzy, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia. Tutaj jest fajnie uporządkowany zestaw liczb. Liczba a może wynosić i mamy odpowiedzi. Zacznijmy sobie od policzenia mediany tego znanego zestawu liczb, czyli jak mamy trzy, dziewięć, trzynaście i dwadzieścia, to mediana tego zestawu liczb to będzie średnia arytmetyczna tych dwóch środkowych liczb. dziewięć plus trzynaście to jest dwadzieścia dwa, przez dwa to jest jedenaście. Wiemy, że taka ma być mediana. Rozważmy teraz drugi zestaw liczb. Ten zestaw z tą literką A. Jest taki problem, że ciężko będzie uporządkować ten zestaw liczb, jeśli nie wiemy, ile wynosi ta literka A. Więc teraz sobie użyjemy naszych odpowiedzi. Czyli w podpunkcie A mamy zapisane, że A mogłoby wynosić jedenaście. Zobaczmy, co się wtedy stanie. Będziemy mieć wtedy taki zestaw dziesięć, dwa, dwanaście, jedenaście. Musimy go uporządkować, najlepiej od najmniejszej do największej. Mediana tego zestawu liczb to będzie średnia arytmetyczna tych dwóch liczb dziesięć i jedenaście, ale ta średnia arytmetyczna, ona na pewno nie będzie równa jedenaście, a jedenaście ma nam wyjść, prawda? Może jeszcze zapiszę tą średnią dziesięć plus jedenaście przez dwa, to będzie dwadzieścia jeden przez dwa, a to jest dziesięć i pół, czyli podpunkt A nam odpada. Zobaczymy sobie teraz podpunkt B, w którym A ma wynosić jeden. Teraz nasz zestaw liczb to dziesięć, dwa, dwanaście i jeden. Jeśli go uporządkujemy, to mamy jeden, dwa, dziesięć i dwanaście. Średnia arytmetyczna dwójki i dziesiątki to będzie dwa plus dziesięć przez dwa, to się równa dwanaście przez dwa, a to jest sześć. To ten przykład też nam tutaj nie pasuje, bo mediana ma być jedenaście. Sprawdźmy sobie teraz przykład C, gdzie A ma być równe dziesięć.
Nasz zestaw wtedy by był równy dziesięć, dwa, dwanaście i dziesięć. Jeśli go uporządkujemy, to będziemy mieć dwa, dziesięć, dziesięć i dwanaście. Średnia arytmetyczna z dwóch dziesiątek to chyba będzie dziesięć, ale okej, zapiszemy to w ten sposób. To będzie dwadzieścia przez dwa, widzisz dziesięć. Ta mediana wynosi dziesięć, czyli nie wynosi tyle, ile ma nam wyjść, czyli jedenaście, czyli podpunkt C też odpada, to to na pewno będzie podpunkt D, ale sprawdzimy sobie to jeszcze. Będziemy mieć wtedy dziesięć, dwa, dwanaście i dwadzieścia. Uporządkujemy ten zestaw liczb. dwa, dziesięć, dwanaście i dwadzieścia. Robimy średnią arytmetyczną z dziesiątki i dwunastki, czyli z dwóch środkowych liczb i mamy dwadzieścia dwa przez dwa, co daje jedenaście, czyli właśnie tą medianę, jaką mieliśmy mieć i będziemy mogli sobie zaznaczyć odpowiedź D. Zobaczmy sobie kolejne zadanie. Już ostatnie. Mediana zestawu liczb uporządkowanego rosnąco jest równa medianie zestawu liczb i liczba A wynosi. Tutaj mamy podobne zadanie jak to właśnie z matury czerwcowej dwa tysiące dwudziestego i najpierw zaczniemy sobie oczywiście od policzenia mediany znanego zestawu liczb. I zobacz teraz, ten zestaw liczb nie jest uporządkowany, więc musimy go uporządkować. To zapiszemy sobie liczby od najmniejszej do największej. Jaka jest mediana tego zestawu liczb? Mamy tutaj środkową liczbę, którą jest dziesięć, więc my nie musimy liczyć tej mediany, to jest po prostu nasza mediana. Mamy też ten nasz drugi zestaw liczb z tą niewiadomą literką A i też mamy stąd wyliczyć medianę. I zobacz, jaka jest środkowa liczba w tym zestawie liczb. No nie ma takiej środkowej, bo ich jest sześć, czyli żadna z tych liczb nie jest dokładnie na środku. Będziemy mieć dwie liczby, które stoją na środku. I jest to dziesiątka i A. Zobacz, te dwie liczby stoją dokładnie na środku. Liczylibyśmy sobie z nich średnią arytmetyczną. Więc teraz może sobie po prostu będziemy podstawiać znowu nasze odpowiedzi i zastanawiać się, jaki będzie poszczególny wynik z tych odpowiedzi. Zobaczmy sobie przykład A. Czy A mogłoby wynosić dwadzieścia osiem? No nie za bardzo. Dlaczego? Bo ten zestaw liczb ma być uporządkowany. To to A nie może być aż takie duże. Ono musi być między dziesiątką a piętnastką. Albo dziesięć, albo piętnaście, albo coś pomiędzy. Nie może być więcej. Więc przykład A w ogóle nam odpada. Zobaczmy sobie więc przykład B. A mogłoby być dziesiątką. Wtedy liczylibyśmy taką średnią arytmetyczną dziesięć plus dziesięć przez dwa, co się równa dwadzieścia przez dwa i co jest równe dziesięć. I faktycznie taka by miała być nasza mediana tego zestawu liczb. Możemy sobie zaznaczyć odpowiedź i to będzie odpowiedź B. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie jasne. Zapraszam Cię jeszcze raz do odwiedzenia mojego Facebooka i Instagrama, link znajdziesz w opisie filmu. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!